Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dziś pokażę Wam, jak przygotować rewelacyjne ciasto na pizzę. Zapraszam.
Zabieram się za przygotowanie zaczynu. Tutaj mam przygotowane dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Ona jest taka lekko ciepła. Przygotowany zaczyn odstawiam na chwilę, żeby drożdże zaczęły pracować. Myślę, że jakieś dziesięć piętnaście minut. Drożdże już ruszyły. Tutaj mam w misce odmierzoną mąkę i do tej mąki dodaję wszystkie pozostałe składniki. Wszystkie składniki mam już w misce. Zabieram się za wyrobienie ciasta. Wyrabiamy tak długo, aż ciasto będzie gładkie i będzie nam pięknie odchodziło od ręki. Tak przygotowane ciasto odstawiamy do wyrośnięcia na jakąś godzinkę. Zobaczcie, tak pięknie ciasto wyrosło. Wyciągam je teraz z miski i formuję w kulkę.
Ciasto jest gotowe. Możecie sobie takie um, od razu użyć, podzielić e, i zrobić pizzę. Ale najlepsze jest, jak je zamrozicie w zamrażalniku. Takie ciasto ja sobie dzielę na pół, pakuję w dwa osobne woreczki i wkładam do zamrażarki. Wyciągam je wtedy, kiedy będziemy mieli ochotę na pizzę. Ciasto rewelacyjne, także polecam Wam serdecznie. Koniecznie wypróbujcie przepis. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam wyszło. Subskrybujcie kanał i koniecznie zostawcie kciuki w górę. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!